Startujemy w nocy. Ready? Ready!
No, panowie wybraliście wymagającą trasę. Jeżeli was nie ma przez trzy godziny, to wbiegam.
Dużo błota, dużo kamieni, dużo patyków. Bardzo wymagający bieg.
Buty trzeba zapakować. Wszystko musi być pod kontrolą. To jest tak zwana checklista before the start, bo nie będę potem wracał z Lądka Zdrój. A, bo my w ogóle startujemy, bo tak nie ma, nie, nie wiadomo, o co chodzi. Startujemy w Dolnośląskim Festiwalu Biegów Górskich. Są to zawody, które odbywają się co roku. Są bardzo takie chyba, według mojej opinii, ja też nie mam jakiegoś większego doświadczenia, ale są jedno z bardziej, bardziej prestiżowych wyścigów, biegów górskich, które odbywają się w Lądku Zdrój. I startujemy na dystansie piętnaście kilometrów po górach. Przewyższenia nie pamiętam, sprawdzę.
Ponad siedemset metrów, siedemset pięćdziesiąt.
siedemset metrów. Natomiast to, co jest chyba najciekawsze w tym wyścigu, w tym biegu, jest to, że startujemy w nocy. Start mamy od godziny dwudziestej drugiej i biegniemy te piętnaście kilometrów. Mamy powygrywane mapki do zegarków i to będzie taki, powiedzmy, bieg na orientację, chociaż zakładam, że będzie tylu, tylu biegaczy, że nie będzie takiej potrzeby. I plan był taki wyjściowo, że biegnie cała grupa hyroxowa.
Chciałem dobrze, no wyszło jak zwykle.
Czyli byłeś jeden z głównych aktorów na Hyroxie i tym razem odpuszczasz, tak?
No, będę was mentalnie wspierał, także spokojnie.
Czyli nie startuje z nami dzisiaj.
No, wyjątkowo nie.
Nie udało się, no i tylko z Łukaszem F. Filipczukiem mam przyjemność startu, a wszyscy jesteśmy przygotowani, checklista jest, kamper jest. Jeszcze musimy się dzisiaj zarejestrować, musimy dojechać do Lądka Zdrój, musimy... Wszystko musimy. Jeszcze musimy ogarnąć jedzenie. <laughs> Damy radę.
A jak ty jesteś przygotowany, powiedz?
Perfekcyjnie. Ja nie pomyliłem terminu startu, to jest raz. Dwa, byłem... <laughs> to jest raz. Dwa, podjąłem się treningu w przeciwieństwie, w przeciwieństwie do ciebie. E, zarządzam całą tą grupą ultramaratończyków, ultra, ultrasów tak zwanych.
Łopata wygrana.
E, ja pilnuję listy rzeczy, które powinniśmy wziąć. Wszystko ja, ja, ja. Gdyby nie ja, to byście nic nie zrobili sportowego dzisiaj.
Ja, ja, ja. Proszę.
Ale to weź kamizelkę, wrzuć wszystko do kamizelki, wrzuć N R C, wrzuć latarkę.
Dobrze, dobrze.
Widzicie, ja od wszystkiego muszę się z tym zajmować. Spakuj się tak, żeby potem nie biegać po tym kamperze, jak rozumiesz, poparzony. Aha, no bo generalnie jedziemy kamperem, bo kupiliśmy bilety z miejscem kempingowym, wzięliśmy kampera i z Łukaszem, ponieważ Karol, który teraz nagrywa, niestety nas olał. Krzysztof, który miał za nim biec, nas olał, a Jaśko gra w golfa.
Jaśku udaje, że gra w golfa.
Jaśko udaje, że gra w golfa, chociaż wyniki ma fatalne, więc to, to, to już it's official. Jest na końcu stawki. Specjalne, przebiegane, nowe, kupione. Uwaga, te buty kupiłem przypadkowo na Sycylii. Mm, więc yy, nie wiem, czemu tak wyszło. Natomiast te buty są bardzo komfortowe. Przebiegłem w nich bardzo dużo, ponieważ dziesięć kilometrów. Chciałem tylko zaznaczyć, żeby dać trochę pikanterii sytuacji, że po naszej trasie przebiegło już ponad dwa tysiące zawodników, ponieważ jest, są różne dystanse i na przykład są ludzie, którzy biegną, wybiegli już dzisiaj rano, ponieważ startują na dystansie chyba sto osiemdziesiąt czy dwieście kilometrów. I oni również biegną po naszej trasie i kilkaset osób przebiega po trasie mokrej, całej w błocie. Natomiast Łukasz Filipczuk z Warszawy przyjeżdża w takim obuwiu, w którym Iga Świątek bałaby się na tartanie wystartować.
Bo u nas się w takich biegach, a nie takich, wiesz.
Także jeżeli mogę, to chciałbym wszystkich ortopedów, fizjoterapeutów, którzy oglądają nasz, nasz kanał, nasze vlogi, poinformować, że szykujemy Wam klienta. Już się mówiłeś na tego do ortopedy?
Jeszcze nie, natomiast powoli to do mnie dociera, że tak, się, tak, tak to się może skończyć.
<laughs> Na jak oceniasz swoją podeszwę w bucie?
Jestem zupełnie przygotowany, poza jednym elementem, mianowicie właśnie podeszwą w bucie, która jest nie na taki, no nie na taki shooter jak, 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 jak tam będzie.
Mhm. Shooter, shooter. No dobrze, ale wiesz, że biegniemy w góry.
Wiem.
I co o tym myślisz?
Myślę, że to jest dobry pomysł. Fajne doświadczenie. Robię to pierwszy raz i zrobię to dobrze. I do tego montuję sobie żele. Jakby mnie coś ścinało w nocy, bo biegniemy w nocy, to sobie jednego odpalam, popijam wodą i lecę dalej. Mamy to, słuchajcie, jesteśmy przygotowani, my mamy sprzęt, to jest najważniejsze, a sprzęt w tej branży to jest podstawa.
Przed startem rozgrzej się porządnie. Szczególnie stawy, skok, skokowy i kolanowy.
No szczególnie dla mnie w tych butach. No.
Zjedz coś lekkiego do plecaka, zabierz dwa żele, baton i coś do picia.
Mamy.
Punkt odżywczy jest w połowie trasy. Żeby skorzystać z wody, musisz mieć albo swój kubek, soft flask lub bidon. Zaczynasz od około sześciu kilometrów podbiegu. Jak będzie ostro, idź po prostu żwawo pod górę. Jak podbieg jest w miarę delikatny, biegnij truchtem, drobnymi krokami. Na zbiegu luźno z kontrolą trzeba patrzeć na warunki. Nie przeginaj na początku, żeby cię nie ścięło, pod, bo podbieg jest dość długi. Potem będzie przyjemnie. Potem, czyli na mecie.
Czyli przy zbieganiu pewnie, tak.
Zaopatrz się w czołówkę. Obowiązkowo musisz mieć przy sobie aktywny telefon, kubek lub bidon, numer startowy i chip, dowód osobisty, folia N R C, latarka. Zalecane plecak lub nerka, czapka lub buff, dodatkowy bidon w przypadku upałów, kurtka wiatroodporna, gwizdek, G P S z wgraną trasą, trasę mam wgraną. Teraz jesteśmy gotowi, możemy się desantować. Karol, jedziesz z nami?
Jadę. Good luck!
Thanks, thanks, my friend.
Good luck!
Kask, dywany. Wszystko jest. Możemy jeździć skuterem, jeździć motocyklem. Czym chcesz.
Nad czym się zastanawiasz?
Czym wszystko mamy.
Wyjdzie na miejscu na pewno, wiesz?
Zapraszam. Wiem, co trzeba sprawdzić. Czy mamy wodę w ogóle wspólną. Ready?
Ready!
No bio!
Dzisiaj zgodnie z tradycją, z reguły po uprawianiu sportu jedziemy do McDonalda, ale dzisiaj z racji, że startujemy relatywnie późno, bo o godzinie dwudziestej drugiej mamy start, no to podjęliśmy decyzję, że trzeba nabrać do żołądka węglowodanów, kalorii i wszystkiego, co jest najgorsze, właśnie po to, żeby czuć się dobrze na starcie i mieć energię do samego końca. Także zapraszam na Double Mac Royal. Cola Zero, podwójny Mac Royal, podwójny Mac Royal. Tutaj operator kamery dzisiaj, Łukasz Filipczuk, który ze mną startuje, jest wege, veggie burger, także jeden veggie, fryteczka. No i mamy mm, około siedemdziesiąt kilometrów do kempingu. Kemping, który, w którym dzisiaj będziemy spali, to jest kemping zorganizowany przez organizatora biegu. I wraz z biletami kupiliśmy po prostu dostęp do tego kempingu, który jest podobno trzysta albo czterysta metrów od startu. To jest bardzo komfortowe. Startujemy dwudziesta druga. Biegniemy około dwóch godzin, czyli koło drugiej trzydzieści trzeciej będziemy w kamperze. Kolacyjka i idziemy spać. Będziemy wszystko na bieżąco, na bieżąco relacjonować. Do zobaczenia na kempingu.
Na kempingu bardzo fajny klimat, bardzo dużo ludzi, fajna atmosfera. Stanęliśmy, rozstawiliśmy kampera, wypoziomowaliśmy go, rozstawiliśmy nasze łapy. Będziemy się teraz zarejestrować, pobrać numerki i chipy. No i powoli będziemy się przygotowywać do biegu.
Odpowiedni ludzie w odpowiednim miejscu.
Siema.
Cześć Lala.
Co, co zamawiasz?
Zamawiam y, pitę z... Dzień dobry. Nic nie zamawiam.
Jak oceniasz trasę?
No, panowie wybraliście wymagającą trasę.
O,
To wymagająca trasa.
Dzień dobry.
Podziwiam, masz czołówkę, Lala?
opowiedz mi o trasie.
Co chcesz wiedzieć? Trasa była pierwszy raz nowa. Jechaliśmy przez Czechy. Przed nami jechało auto, czterdzieści na godzinę.
Chcecie coś? Kelnery?
Ale ty nie wiesz, że to chodzi o bieganie, nie o trasę samochodową? <laughs>
Chciałam powiedzieć, że dostał mandat w Czechach pan przed nami.
Dostał
Chcesz halloumi albo fetę?
Nie.
Nie.
Halloumi, tak.
Halloumi.
Do klasycznej.
kobiece decyzje.
Tak. Halloumi do klasycznej.
Nie.
Festiwal e, chyba skupia, skupia, przyciąga najfajniejszych ludzi w Polsce, ponieważ wszyscy są, wszyscy są uśmiechnięci, a wszystkim się chce. A my teraz do biura zawodów. Łukasz, jak oceniasz innych zawodników?
Wiesz, no nie wypada mówić źle o konkurencji. Natomiast no pewne różnice widać. Oczywiście na naszą korzyść.
A jak ocenisz y, buty innych zawodników, którzy przebiegli?
Bardzo, bardzo podobne do moich, w sensie jeśli chodzi o modele, no bo są znacznie bardziej ubrudzone.
<laughs>
Tak do wysokości kostki niestety, więc.
Każdy, który, który biegnie, w, idzie w e, butach e, w błocie, którego, o których to pytam jak trasa, to mówią, całe szczęście jest to już za mną. Więc tak, nie jest to, nie jest to motywujące przed biegiem, no ale z drugiej strony chyba o to chodzi, no bo przyjeżdżamy na takie zawody po to, żeby się pobawić.
To prawda. Niestety to prawda.
Wiadomo, że tutaj nie wygramy tego, też jakoś dużo czasu nie, nie spędziłem na treningach e, biegowych w górach, ponieważ jest to zupełnie inne bieganie niż bieganie po płaskim. Natomiast no co, taki mamy, taki mamy klimat i damy radę, no.
Ten zbieg z Trojaka, czyli ostatnie dwa, trzy
Weź ty pożyczę. Jak masz rozmiar?
czterdzieści cztery.
kilometry, masz yy, kamienie i
Ja mam czterdzieści pięć. Jest, jest grubszy ten.
Grubszy, ale ty jeszcze masz mniej
korzenie, więc
No to dobrze.
bieżnika.
patrz się pod nogi.
Tam jest jeszcze taka jedna sytuacja,
Czoł, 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 czołówki sobie dobrze
Ale nie będzie rozchodzone, więc
że, że
nastawcie.
myślałem.
zbiegasz w dół i masz drogę niby po, po płaskim, ale podbiegasz pod górę i tam też ludzie puchną, bo to jest ta, jak zbiegasz i w
Dobra, dam radę.
Zmienił, zmienił, zmienił.
prawo do wyciągnięcia. Nie ma tego?
Nie ma, jest...
No to całe szczęście.
Tam jest dużo błota za to.
No.
I co się mamy, co, co, ale mamy uważać na kolana, na nogi, kostki? Na co mamy uważać? Na głowę? <laughs>
O, na wilki możecie uważać.
Lala blady. Lala jest blady.
Aj tam. Korzeni nie będziesz widział, ciemno będzie, będzie okej.
A masz latarkę?
Mam, latarek mam dwie.
<laughs> I gwizdek.
Gwizdek mam. A gwizdek może mi się przydać.
Masz mapę czy nie?
No ja mam.
Niebezpieczny bieg nocny, bo jest dużo korzeni na tych
A ty masz mapę?
Ja miałem grać, ale nie grałem.
trasach, nie? I kamieni, to są takie zbiegi samotne.
Gdzie masz G P S-a?
Do palca.
<laughs>
Nie, nie, nie mogłem grać, wiesz, miałem jakiś problem techniczny, poważnie.
A ja też nie mam.
Nie, nie mogłem.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Nawet gdybyś wygrał.
A jaki jest limit czasowy?
Stary.
Cztery chyba.
Nie wiem.
Dlaczego nie wiesz?
Bo mnie to nie interesuje, ja będę raczej w dolnych widełkach niż w górnych.
<laughs>
Tak. I powiedz, jaki mają, wiesz, pierwsi jaki mają czas, to wtedy będziemy dobierać.
Cztery, Bastek miał dwie, więc stawiam, że będziecie
No to musimy koło godzina czterdzieści pięć. No.
do dwóch piętnaście. Jeżeli was nie ma przez trzy godziny, to wbiegam.
Mamy pakiety startowe. Zaraz zrobimy unboxing tych oto pakietów. Po spotkaniu z znajomymi idziemy do kampera, przebieramy się. Jeszcze może kawałek owsianki wrzucimy. Obowiązkowo kaweczkę.
Koniecznie, no.
Koniecznie kaweczkę. Startujemy dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, widzimy się z ziomkami na starcie. Za trzy cztery dni wsiadam do samochodu w Hiszpanii rajdowego <laughs> na testy. Nie chciałbym mieć jakichkolwiek kontuzji, bo jak już wszyscy wiemy, na każdy rajd ostatnimi czasy przyjeżdżam albo z bólem pleców, albo z e, raną na stopie, albo z skręconą kostką. Więc chciałbym ten przykry, tą przykrą tradycję zakończyć. Mam nadzieję, że dzisiejszego dnia, czy dzisiejszej nocy nie nabawię się żadnych innych e, kontuzji. Dostaliśmy w pakiecie wodę, wodę kokosową, baton energetyczny, piwko bezalkoholowe Miłosława, makaronik, moi drodzy, opaskę na głowę, żel do mycia, kawał byka. Mamy tutaj jakiś informator, mapę na wszystkie dystanse, numer startowy, to jest czujnik, który jest zakodowany. Jego montuje się albo na jakichś opaskach, albo na sznurówce i jak przebiegamy przez start i przez metę, to wtedy rozpoznaje, że to my i wiemy, jaki osiągnęliśmy czas. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą dwanaście, czyli już za chwilę widzimy się na starcie.
Już za chwilę.
Kawkę chcesz zrobić ci?
Już za chwilę, tak poproszę.
Biegniemy na start. Oczywiście spóźnienie, nic nie widać, bo mam latarkę czołową. Pierwsze problemy za nami. Dwa razy wracaliśmy do samochodu, żeby coś zabrać ponownie. Więc musicie uwierzyć, że to ja, mimo to, że <laughs> nic nie widać. Jesteś rozgrzany?
No tutaj też.
Czy emocjonalnie tylko?
Się rozgrzeje w trakcie.
<laughs>
No na tym podbiegu tutaj.
Za wami.
A jak, a jak oceniasz moją latarkę?
Za wami.
Mój setup?
Zajebista, minimalistyczna.
Wszystko się zgadza.
Ła!
Będę. Ania, jak twoja droga w końcu? Może chcesz wypowiedzieć w końcu na temat trasy?
Tak, jechaliśmy przez Czechy.
Jak do... <laughs>
Pani to w ogóle jest różowa.
Jak zbieg?
Mega ciężko, bałem, bałem się. Raz już mam tak nogi zajechane i słabe, że bałem się, że sobie na, nawyrabiam.
Także pod górę napierą, nie?
Było ciężko, ale daliśmy radę.
Dla mnie to był ciężki bieg. Dużo trenowałem biegania, nie będę ukrywał, natomiast trenowałem na płaskim. Żadne zaskoczenie, ale nie wiedziałem, że aż tak duża jest to różnica. Na początku te takie lekkie podbiegi nie były dla mnie problematyczne. Gorzej było, kiedy trzeba było iść i faktycznie kąt nachylenia terenu był bardzo duży.
No już dużo błota, dużo kamieni, dużo patyków, no trzeba było cały czas uważać na pełnym skupieniu, patrzeć pod nogi, świecić pod nogi, więc no to bardzo wymagający bieg.
Fajne było też to, że w trakcie biegu mm, gdzieś tam byli y, jacyś grajkowie na bębe, bębe, bębnach, to też dawało jakiś tam klimat. Uważam oczywiście, że klimat tutaj, jeżeli chodzi o innych biegaczy, to jest super i naprawdę tutaj jedenaście na dziesięć i organizacja i, i ludzie, którzy tutaj są, to wszystko bez żadnego zarzutu. Mm, mam oczywiście zarzuty do siebie, że nie posłuchałem osób, które są mądrzejsze ode mnie i nie zrobiłem zbyt dużo treningów na podbiegach w zróżnicowanym terenie, a biegałem tylko i wyłącznie na płaskim. Czy jestem zadowolony z biegu? Bardzo. Czy zrobię to jeszcze raz? Na pewno. Czy dzisiaj bym to zrobił jeszcze raz? Nie. <laughs> Na pewno dzisiaj bym tego jeszcze raz nie zrobił.
Jestem zmęczony, ale taki pozytywnie, pozytywnie zmęczony, jestem zadowolony. Myślę, że będę robił to, to częściej. Biegałem sporo w życiu, ale dla siebie. Tylko i wyłącznie dla siebie. W zawodach nigdy.
Zacznijmy od pierwszego pytania. Jak się spało?
Spało się super. Bardzo przyjemnie.
No praktycznie jak w domu. Budziły mnie skurcze w nocy.
Skurcze.
Tak, także pomimo tego, że wziąłem magnez przed snem, to tak boli. Wszystko boli.
Patrzymy na najbliższe jakieś eventy w najbliższych tygodniach. Natomiast następnym razem będę musiał, będę musiał się do tego lepiej przygotować. Czytaj, <laughs> będę musiał pójść na trening w góry. Co rano powiedziałeś, bo to jest ciekawe, że startuję w przyszłym roku jaki dystans?
Startujemy trzydzieści trzy. Także trzeba tę poprzeczkę podnosić i lecimy razy dwa tam z małym, z małym haczykiem i, i tyle.
trzydzieści trzy.
No.
A, a w tym roku jeszcze myślisz, że będzie jakiś start?
Trzeba sobie stawiać jakieś wyzwania. Myślę, że tak.
Bardzo jestem zadowolony ze swojego tętna, ponieważ to było dla mnie największe zmartwienie, gdyż nie biegałem zbyt dużo po górach i bałem się, że tego nie opanuję. Jestem dwudziesty trzeci w klasie i dziewięćdziesiąty dziewiąty w generalce. Brak kontuzji to był mój priorytet. Czas oczywiście nie najlepszy, ale z drugiej strony w połowie stawki, czyli tam dziewięćdziesiąty dziewiąty na dwustu siedemdziesięciu czterech bodajże, wystart- którzy wystartowali i dwudziesty drugi w grupie i tutaj nie wiem ilu mnie, ilu w mojej grupie wiekowej było osób, e, to jestem hiper zadowolony. Stałem się ultramaratończykiem? Nie sądzę. <laughs> Ale zawsze warto czegoś nowego spróbować. Piękny dzień. Jednak człowiek jak zrobi coś fajnego, jakąś nową przygodę, bez żadnego alkoholu, bez niczego, bez yy, żadnych pokus, tylko przebiegnie, zrobi swoje, to ten dzień jakoś się lepiej układa. Za mną pierwsze schody i powiem <laughs> szczerze, że jest so-so. Strasznie mnie kolano boli. Lewe. Od tego zbiegania. Wiesz, ćwiczysz pośladek, dwójkę, czwórkę. Więc schody są mega pod tym kątem. Cieszę się, że, że to zrobiłem. Jest mega. Idziemy sobie kupić jakieś gadżety biegowe. Teraz startuje tysiąc osób, które mają do pokonania półmaraton, tak? Czy maraton? Półmaraton. A i warto zauważyć, że cały czas dobiegają zawodnicy, którzy pokonują dwieście czterdzieści kilometrów. Wystartowali w piątek rano. Jest sobota, godzina dziesiąta pięćdziesiąt pięć. E, a oni dopiero dobiegają. Fajnie mnie poprawiłem, że czwartek o piętnastej startowali, dopiero dobiegałem dwieście czterdzieści kilometrów. Nie wiem, czy to jest informacja, która bardziej motywuje, czy demoty-, nie demotywuje, ale <laughs> niesamowite. Zrobiliśmy zakupy. W tej torbie znajduje się, e, znajdują się artykuły do biegów górskich, mianowicie karbonowe kijki, które powinny pom-, pomagać przy wchodzeniu. Chcieliśmy kupić też latarki, ponieważ ta moja latarka nie była najlepsza. Zbroimy się. Gadżety gadżeciarz mieć musi. Kupiłem Salomony trailowe, model S-Lab, który strasznie mnie na zbiegach w szczególności gryzł i ciął mi Achillesa.
No i myślałem, że coś ze mną jest nie tak. No i teraz był przedstawiciel w namiocie Salomona i poszedłem, zapytałem, mówię, słuchajcie, że taka taka sytuacja, czy mogę coś zrobić, nie wiem, może to temperaturą rozgrzać i tak dalej. I powiedzieli, że nie jestem pierwszą osobą, która to zgłasza, w szczególności w większych rozmiarach, a ja mam czterdzieści sześć. Jest taka wada konstrukcyjna i mogę dostać normalnie na gwarancję, wymienią mi, wymienią mi na nowy model. Zarobiłem nawet tutaj, bo zawsze mam nowe buty, można powiedzieć, za darmo, w których nie mogłem korzystać. Nasze buty po starcie. Biegałem w nich tylko i wyłącznie po płaskim terenie na asfalcie i po piętnastu kilometrach są do totalnego prania.
<laughs>